Na prostym odcinku drogi krajowej numer dwanaście czternaście w okolicach Zduńskiej Woli doszło do tragicznego wypadku. Jadący w kierunku Łasku Volkswagen Golf wyprzedzał autobus P K S. Kierowca stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w wyprzedzany autobus. Prawdopodobnie pękła mu opona i wpadł pod nadjeżdżającego od strony Łasku tira. Ciężarówka dodatkowo wjechała na autobus. Oba auta zjechały do rowu.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący samochodem marki Golf był nietrzeźwy, miał około promil alkoholu w wydychanym powietrzu, stąd został zatrzymany.
Niestety dwóch pasażerów Golfa zginęło na miejscu. Kierowca i trzeci pasażer zostali ranni. Rannych zostało także trzech pasażerów autobusu.
W tej chwili trwa przewożenie tych osób do szpitali, ustalamy ich stan i podejmujemy czynności procesowe.
Kierowcy grozi kara od trzech do dwunastu lat pozbawienia wolności za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Droga krajowa była całkowicie zablokowana.
Nie wiem, jak to długo potrwa. Nasze czynności muszą długo potrwać ze względu na to, że wypadek jest dosyć poważny. Jak widzimy, rejon tego wypadku jest dosyć duży. Trzeba to wszystko obejrzeć, opisać, zmierzyć. Trudno mi powiedzieć, dwie, może trzy godziny.
Na czas usuwania skutków wypadku policja wyznaczyła objazdy przez Szadek.